Siemanko wszystkim. Jak widać, jestem na Epą. Przyjechałem, rozłożyłem się, już podnęcona miejscówka. Maksiu, spokój. Max rozrabia. Max! Także zaczynamy weekendową przygodę. Zaraz muszę zobaczyć, co tam z tym pieskiem się dzieje. Także ktoś się wydarzy, to się odezwę. No, po pierwszym nęceniu trafił się taki karpik. Niewielki, ale pierwszy w tym roku. I cieszy. Złapałem wcześniej leszcza, ale to słaba ryba. Maksiu, rybka, nie bój się. No, także dobry znak. Pogodę mamy piękną. Pełne słońce, ze 30 stopni. Jest 12 w południe. No może jest za 10, no. Ale coś koło tego, także naprawdę po 15 minutach nęcenia jest ryba, to jest dobry znak. Także co, ważę, mierzę i działamy dalej. Jak coś się tylko wydarzy lepszego, to oczywiście się odzywam. No i pół dnia minęło, więcej się nic nie wydarzyło. Karpik ważył 4 kilo, także niewielki, ale też cieszy, bo pierwszy w tym roku. Sumów złapałem już kilka, no ale pogodę mamy kiepską, ale wiatr wieje z zachodu, także to nie powinno przeszkadzać. Właśnie zmienił się wiatr ze wschodniego na zachodni, dlatego może ryba zaczęła to brać. Także tak to wygląda. No i co, czekamy, czekamy cały czas, aż coś się wydarzy. Drobnicy jest naprawdę mnóstwo drobnych, małych rybek. Nawet jak nabieram w miskę wody, to czasami się trafiają dwie, trzy takie maluteńkie rybeczki. Trzy razy zmieniałem wodę, żeby nabrać bez rybek. No i co, no. Zaraz jeszcze przerzucam wędki z peletem, bo pelet 2-3 godziny po pelecie, także trzeba częściej przerzucać. A tak co, pogoda się popsuła, ale jest ciepło. I zobaczymy, czy te ryby będą współpracować przed drugą nocą. No, także jak coś, to do usłyszenia.
Trafiła się piękna płoć. Naprawdę dawno już takich tutaj nie łowiłem. Taka ze 30 cm. No niestety, na razie jest, jak to się mówi, cisza przed burzą. Parę żywców miałem, podnęciłem. Na żywca stawiałem nic. A teraz na federa piękna płoć się trafiła. No, płoteczka wraca do wody. Płoteczka wraca do wody. No. Mam nadzieję, że popłynie. Jak nie, to zaraz jej pomogę odpłynąć. No niestety, no. Parę leszczy, jeden karp. Nie czekamy. No przed chwilą właśnie nęciłem. Z pół godziny nęciłem. Przed nocą drugą wyrzuciłem całą zanętę, cały dzionek minął. Większość ryb, no większość, wszystkie. W nocy miałem tylko jedno branie, a resztę wszystko w dzień złowiłem, nie? Pierwszy karp się zameldował w południe, także okej, leszcz troszeczkę wcześniej. No a płotka jest naprawdę, zaraz jej pomogę odpłynąć. No muszę zostawić kamerę i zdjąć klapki. No mamy 31 stopni, może nawet 32. Jest gorąco, parno. No to sparzy zza chmur te słońce. Parę obłoczków. Z tyłu tak samo. O. Ale pogoda jest super, także na razie jest ok. I tu też branie, nie widziałem brania, po prostu zwijałem wędkę i ryba siedziała, nie? Na federkach. Także za chwilę przerzucam i działamy dalej. Miejmy nadzieję, że jeszcze w nocy coś się wydarzy. No chociaż parę rybek się trafiło, to już źle nie jest. No. Karp jest pierwszy w tym roku, także jak to się mówi, pierwsze koty za płoty, a na przyszły tydzień Hiszpania, Ebro. Myślę, że to zrekompensuje wszystkie wyjazdy tutejsze i tamtejsze. Także będzie ok. No dobra, jak to się tylko wydarzy, to się odzywam. Na razie. Siemanero z samego rana.
Po drugiej nocy taka sama kicha jak po pierwszej. Nawet brania. Mogły tam gdzieś leszczyki szarpać szczytówką, ale z rana właśnie widziałem, jak leszczyk szarpał szczytówką. Pewnie tej drobnicy tam troszkę jest. Wyskubiał ten pelet. I ta większa ryba nie ma szans, żeby tam cokolwiek dziubnąć. Widziałem tutaj z rana dosłownie 1,5 metra od brzegu karpia. A tutaj sobie się pasał. Ja już go widziałem wcześniej. On nie jest duży. Z 5-6 kilo taki. No i se pływa tutaj przy brzegu. Ryba się spławiała, ale niestety nie współpracują. Ten wschodni wiatr jednak swoje robi. Za każdym razem jest to samo. Na wschodnim wietrze nie ma tutaj ryby. Nie wiem, o co to chodzi, ale tak jest. Ciśnienie było dosyć wysokie, także kiszka. Parę płotek tylko złowiłem. Także wyjazd nie bardzo udany. Trzeba będzie jeszcze trochę, trzeba będzie przeprosić chyba zanętę na leszcza i robaki czerwone. Koszyki. No, na pelety nic nie bierze na metodę. To może tradycyjnie koszyk zanętowy i czerwony robak. Może wtedy coś się ruszy. Nie mam pojęcia, co się z tymi rybami dzieje, ale żeby przez 2 dni leszcza nie złapać, to szok. To jest miejscówka, na której pobiłem swój rekord łowienia leszczy. 33 sztuki za noc. A kiedyś z kolegą to podejrzewam, że ich więcej żeśmy tutaj złapali przez noc, ale nie szło nawet rąk wytrzeć. A teraz swołocz chyba wyżarła wszystko. Trochę więcej suma jest i to dużego. Także on też trochę bałamuci te leszcze, te sumy. No ale wszystkiego wiadomo, nie zjedzą, nie? No i co już, piękny poranek. Przygody czas koniec. Za chwilę jeszcze z pół godzinki pomału zestawy, to co na brzegu jest, to rozkładam zestawy. Pomalutku już się zaczynam zwijać. Jeszcze z godzinkę i trzeba będzie niestety już do rzeczywistości wracać. Jechać do domu, ogarnąć się trochę. No i jutro szara codzienność. Także cóż, pozdrawiam wszystkich serdecznie. Trzymajcie się, mordeczki. I do następnego, no.